Dzień dobry Państwu, nazywam się Kamil Pinkos i za chwilę zaprezentuję Wam MINI Clubman Cooper S ALL4 z 2017 roku. Samochód znajduje się w naszej ofercie. Zapraszam. Prezentowany egzemplarz posiada 18-calowe obręcze aluminiowe. Wyposażony jest również w adaptacyjne reflektory diodowe. Posiada przyciemnione tylne szyby oraz czarne relingi dachowe i szklany dach panoramiczny. Wyposażony jest w dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 192 koni mechanicznych. Lakierowanie to Moonwalk Grey Metallic. Samochód posiada dostęp komfortowy. W środku widzimy fotele sportowe z tapicerką połączenie tkaniny i skóry ekologicznej Black Pearl Carbon Black. Wykończenie wnętrza z srebrną listwą aluminiową. Samochód posiada nawigację, ogrzewaną przednią i tylną szybę, klimatyzację automatyczną, dwusferową, gniazdo 12V, gniazdo USB, gniazdo AUX, cup holdery, przełącznik zmiany trybów jazdy, systemy asystujące kierowcy, systemy bezpieczeństwa, a przebieg tego pojazdu to 53 682 km. Jest tutaj również wielofunkcyjna kierownica z tempomatem, limiterem oraz sterowaniem multimediami właśnie z kierownicy. W tylnej części pojazdu znajduje się kanapa wyposażona w dwa zestawy mocowań ISOFIX na foteliki dziecięce. Jest również podłokietnik dla pasażerów z tyłu z cup holderami, kratki nawiewu oraz gniazdo 12V. Klapę bagażnika otwieramy elektrycznie. Możemy to zrobić gestem, a możemy to też zrobić pilotem zdalnie, właśnie w ten sposób. Tak prezentuje się przestrzeń bagażowa w MINI Clubman. I drzwi zamykamy już ręcznie. Jeżeli ten samochód Państwa zainteresował, zapraszam do odwiedzenia naszego salonu Bawaria Motors w Katowicach na Alei Roździeńskiego 204. Zachęcam również do odwiedzenia naszej strony internetowej podanej na ekranie. W naszej ofercie jest zawsze około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.